Już po kolędzie, czy jeszcze przed? Po. Bo myślałem, że Zielona Góra może się wypisała już ze struktur kolędowniczych. Ja teraz to już tak nie uczestniczę w tym wszystkim, ale w latach szkolnych to był mój ulubiony dzień w roku. Serio, uwielbiałem dzień kolęd. Wiecie, takie w chacie całodniowe napięcie, to taka całodniowa sraczka przedkolędowa. Zwykły wtorek, ojciec w chacie w garniturze i w laczkach. Piękne wspomnienia. Wtedy każdy w domu miał lepsze wyposażenie niż teraz nie jeden, nie wiem, kapelan Wojska Polskiego, czy tam szpitala, krzyż albo ze dwa świece na tych wielkich świecznikach, ta taka buteleczka, nawet nie wiem jak to opisać, taka butelka w kształcie Maryi. Czajcie, jak się Maryi urwało łeb, to można było wodę święconą do talerzyka nalać. Kropidło. Kuźwa, kto ma kropidło teraz w domu? Wtedy miał każdy. Nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać. U nas w domu kiedyś była taka akcja, że ojciec zaprosił takiego Turka, którego kilka lat wcześniej poznał na robotach w Niemczech. Oni tam zamknęli się w kuchni, pili wódkę. No i po 2 godzinach ojciec wychodzi już taki trochę porobiony, mówi: Cezary, dawaj, trzeba Turka ochrzcić. No to dawaj do Pawlacza po kropidło, kokrzę z firanki, wszystko jest załatwione. Teraz to jest niemożliwe, jak ochrzcisz Turka? Nie ochrzcisz. Piękny dzień. Wracałem po 8 godzinach ze szkoły, głodny jak cholera. Obiadu oczywiście nie ma, no jak? Przecież ksiądz nie może zobaczyć, że ty siedzisz, jesz zupę, to jest grzech śmiertelny przecież. Piękne chwile, naprawdę. Ksiądz przychodził na 3 minuty kopertę zgarnąć, w chacie kłótnia przez pół dnia, rozwala relacje na 3 miesiące. Uwielbiam wspominać. Oczywiście nerwy były od rana. No, ojciec brylował zawsze w nerwach, wiadomo, przez cały dzień. Kurwa, musiał od tamtej klatki zacząć. Rok temu od naszej zaczął, źle było? Pewnie kutasina przyjdzie, jak Małysz będzie skakał. To już ostatni konkurs przegapiłem, bo twoja matka przyjechała. Ale umówmy się, to kolenda to niszczy relacje nie tylko takie tam w małżeństwie, ale między sąsiadami również. I tu akurat mamusia zazwyczaj wysuwała się na czoło pelotonu. Pod trójką pół godziny siedzi. W kościele tej pół roku nie widziałam. Ale ksiądz ma przyjść od razu. Fryzjer, pazury, obiadek, kawusia, święta. Ale i tak najbardziej przerąbane mają dzieci, wiadomo. To na nas to się wszystko zawsze odbijało. Cezary, gdzie masz zeszyt? Mamo, jaki zeszyt? No od religii. Mamo, ja chodzę do technikum, mam 18 lat. Bo mam zeszyt do obróbki skrawaniem, nie od religii. No patrz, zeszytu nie ma. Teraz ja kurwa do nieba nie pójdę.